Najgorsze nie dzieje się wtedy, kiedy jesteś w toksycznej relacji, chociaż oczywiście bywa w niej naprawdę trudno. Najgorsze zaczyna się wtedy, kiedy z niej wychodzisz. Bo zamiast ulgi czujesz totalną pustkę, tęsknisz za eks, choć wiesz, że on cię ranił. Myślisz sobie, może ja popełniłam błąd, może to była moja wina. Czujesz nawet, że nadal go kochasz. Tylko wiesz, to nie miłość, ani tym bardziej to nie jest twoja słabość. Hmm? Toksyczna relacja działa jak uzależnienie. Raz dostajesz bowiem ból i upokorzenie, a za moment nagły wybuch miłości. Twój mózg reaguje jak narkotyk. Hmm? Kortyzol i adrenalina podbijają napięcie, a potem dopamina daje krótką ulgę. I kiedy odchodzisz, pojawia się właśnie taki syndrom odstawienia. Koszmary, natrętne myśli, jego głos w twojej głowie, twoje ciało w ciągłym napięciu. To właśnie są objawy tego syndromu stresu pourazowego. To nie twoja wina, to naturalna reakcja twojego organizmu po wyjściu z toksycznej relacji. To tak jak odstawiasz narkotyk. Ale z tego można się wyleczyć krok po kroku, z pomocą terapii i wsparcia. Dlatego jeśli to brzmi dla ciebie znajomo, zrób pierwszy krok. Napisz do mnie wiadomość i umów się na bezpłatną konsultację. Pomóż sobie wejść w to nowe życie z nową jakością. Bez stresu, bez napięcia. Z miłością do siebie i swojego ciała. Hmm?